Co sądzicie o doniosłości tego wydarzenia, że prezydent Trump jako pierwszy kraj w Europie wybrał Polskę?
Ja myślę przede wszystkim, że na pewno jest to jakaś przełomowa sytuacja dla Polski. Przede wszystkim widać, że Polska staje się realnym partnerem poza Unią Europejską dla Stanów Zjednoczonych, co może naprawdę dużo znaczyć dla naszego państwa, ale myślę, że więcej odpowie mój kolega, który jest bardziej doświadczony.
Z doświadczenia, doświadczony. Uważam, że to, że pan prezydent wybrał akurat Polskę jako pierwszy kraj tutaj, a nie Wielką Brytanię, ma jednak duże znaczenie. Budowa sojuszu z Polską w obecnych sytuacjach, kiedy mamy tutaj sytuację z Niemcami, prawda, które nazwałbym to próbie dominacji gospodarczej i narzucenia jakby swojej woli również imigranckiej w Europie, oraz porozumienia między Rosją a Chinami i Niemcami zmusza jakby Stany Zjednoczone do szukania nowych, silnych partnerów. I widocznie, i też tak uważam, Polska jest już na tyle silnym krajem, że Trump widzi tutaj jakby swojego przedstawiciela i lidera w Europie w kształcie właśnie Polski. Dlatego te wydarzenia pewno będzie doniosłe i to, co dzisiaj powie, bo to nie tylko mówi do narodu polskiego, ale także do narodów na całym świecie. Dzisiejsza przemowa na pewno będzie znacząca i bardzo trzeba uważnie baczyć na to, co pan prezydent powie.
A jak pan oceni poglądy tej lewej strony sceny politycznej mówiącej o tym, że Polska jest izolowana na arenie międzynarodowej?
Letko ujmując, jest to absurdem, ponieważ skoro prezydent najpotężniejszego państwa na świecie przyjeżdża akurat do Polski, nie do Niemiec, a przypominamy, że jeszcze pojedzie na szczyt mocarstw światowych, jednak o czym świadczy? Izolowani nigdy nie byliśmy. Polska, nasz minister był przecież zaproszony na szczyt mocarstw światowych. Podpisaliśmy umowę o Tomahawki ze Stanami Zjednoczonymi. Polska jest raczej chwalona niż krytykowana, jeżeli chodzi o takie stosunki, a to, że opozycja i że tak powiem, środowiska liberalne za wszelką cenę próbują jakieś <clears throat> podkopywać dołki, że tak to ujmę, no to to już jest kwestia polityczna, tak? Na pewno Polska nie jest izolowana, a wydarzenia, które przez ostatni czas się wydarzyły, tylko świadczą o tym, jak polski rząd buduje dobrą politykę zagraniczną.
A jak oceniacie wypowiedź prezydenta Trumpa?
Oceniamy?
Mega. Według mnie była przemowa znakomita, której dawno nie było tak prezydent obcego kraju, szczególnie prezydent wolnego świata, jak można nazywać prezydenta Trumpa.
No, przede wszystkim wskazywał na to, że Polska jest mocnym sojusznikiem i to nie były puste słowa, jakich mogliśmy usłyszeć od, nie wiem, prezydenta Obamy. Widać było, że Trump widzi w Polsce takiego pewnego sojusznika, który nigdy nie zawiódł zarówno Europy, jak i nie samej Ameryki i NATO też.
No i też prezydent Donald Trump właśnie podkreślał ważną rolę Polski, odwołując się do naszej historii, właśnie ważnych wydarzeń, między innymi tutaj właśnie Powstania Warszawskiego, pod którego właśnie pomnikiem występował.
A jak oceniacie to, że Polska jest pierwszym krajem, do którego przyjechał prezydent Stanów Zjednoczonych?
Jest to podkreślenie ważnej roli Polski jako sojusznika na arenie międzynarodowej.
No i też nie jest to przypadek, bo widać takie problemy w stosunkach brytyjsko-amerykańskich i Polska w momencie problemów właśnie tych wysuwa się właśnie na czoło. I to jest dobry moment, żeby wykorzystać to i wreszcie nie być takim zwyczajnym krajem, tylko takim prawdziwym sojusznikiem i wykorzystać negatywny stosunek do Donalda Trumpa przez Europę Zachodnią.
Jak ksiądz ocenia to, że Donald Trump wybrał jako pierwszy europejski kraj Polskę?
Nie jestem politykiem, nie jestem też tak wgryziony w sprawy polityczne. Ciężko mi rozeznać. No, można powiedzieć, że jest to znamienne. Pierwszy kraj w Unii Europejskiej to Polska, która w tym czasie także jednoczy inne kraje środkowoeuropejskie. No niewątpliwie, no, nie trzeba być tak jak ja jakimś, nie jestem właśnie tym znawcą polityki i tak dalej, żeby zrozumieć, że jest tu jakaś wielka sprawa i być może także z tym wszystkim, co niesie jego prezydentura, jakiś znak, także dla Europy.
Trump obciął finansowanie publiczne organizacjom proaborcyjnym. Jak ksiądz to ocenia? Czy to jest jakiś znak dla Europy, jak mają postępować?
No, powiem tak, tak to oceniam, że kwik słychać za oceanu, nie? Proaborcyjnych. To jest raz, że obciął, powiedział nie. Tutaj ci przeciwnicy Trumpa przed chwilą krzyczeli najpierw człowiek, później zyski, no ale to właśnie zabijają nienarodzonych, handlują szczątkami dzieci abortowanych. To jest jeden ruch. Drugi, przedstawiciele Trumpa w ONZ powiedzieli, jesteśmy przeciwko przemocy wobec kobiet, ale aborcja jest elementem przemocy wobec kobiet. I to jest, powiem tak, te właściwe podejście do sprawy i mam nadzieję, że to będzie jakiś no, trend. Trump trend, no tak, żeby też do innych docierało to, że po prostu, po pierwsze, nie pomagajmy w zabijaniu narodzonych. Nie wiesz, nie masz poukładane tylko sobie w głowie, ale nie dawaj na to kasy. Trump to robi, nie daje kasy.
Dobra. Jak oceniasz prezydenturę Donalda Trumpa pod kątem właśnie tego, że uciął dofinansowanie organizacjom odbierającym życie dzieciom, organizacjom aborcyjnym?
Myślę, że to był bardzo dobry pomysł i dla wielu na pewno Amerykanów, którzy byli Zaangażowanie niestety w tą haniebną politykę zabijania dzieci, to był cios i szok, że Trump właśnie w taki sposób postąpił. Ale cały świat pro-life, cały świat za życiem odebrał to jako dobry zwiastun, dobry przykład, który poszedł, no można powiedzieć, z jednego z najważniejszych państw na świecie. I poszedł od prezydenta, który został wybrany w demokratycznych przecież wyborach. I na pewno będzie to przykład do działania dla wielu organizacji pro-life i takiego, można powiedzieć, też nacisku społecznego do działania właśnie w tym kierunku.
A jak oceniasz samą tą decyzję, że to Polska jest pierwszym krajem w Europie, do którego przyjeżdża amerykański prezydent?
No, z pewnością jest to w pewnym sensie wyróżnienie, tak, dla naszego kraju. Teraz cały świat będzie skupiony na Polsce. Cała, można powiedzieć, wszystkie media, prasa będą skierowane na słowa przede wszystkim Trumpa, które wypowie w Polsce. Wszyscy na te słowa czekamy, bo zastanawiamy się i tutaj jakby dywagujemy, ale dzisiaj może to zostanie wypowiedziane, w jaką stronę idzie polityka Trumpa, jeśli chodzi o Europę Środkowo-Wschodnią. To jest dla nas bardzo ważne. Jeśli w jakiś sposób zostaniemy wsparci w naszej polityce, to myślę, że to będzie również w jakimś sensie dobry zwiastun do naszej geopolityki, którą prowadzimy po prostu w tym miejscu, na tym bardzo trudnym przecież terenie, w bardzo trudnym położeniu naszego kraju. Więc z pewnością to, co dzisiaj padnie w Warszawie, te słowa, które padną w Warszawie z ust Trumpa, na pewno przejdą do historii.
A jak oceniasz szansę na realizację tej idei Trójmorza, która tutaj dzisiaj ma jakoś ponownie zaistnieć?
Jak to się mówi, do realizacji tak wielkiego przedsięwzięcia potrzeba wszystkich. Trzeba wszystkie ręce wyłożyć na pokład, jak to się mówi, i musi być tutaj wola i wsparcie wszystkich krajów. A przecież ta współpraca Grupy Wyszehradzkiej trwa już od jakiegoś czasu. Jest to w pewnym sensie trzon, jest to w pewnym sensie polityka prowadzona wspólnie i jest szansa na to, żeby właśnie, no, można by powiedzieć, że wypracować w pewnym sensie pewną przeciwwagę dla skostniałej już i zbiurokratyzowanej Unii Europejskiej. Stąd może wyjść, jak to mówią niektórzy, w pewnym sensie iskra, ale iskra nie tylko duchowa, ale również geopolityczna i gospodarcza. I myślę, że może to się zrealizować właśnie w tym rejonie Trójmorza.
Jak oceniasz to, że prezydent Polski, prezydent Stanów Zjednoczonych, którzy składają kwiaty pod pomnikiem powstańców, ich wystąpienia są zakłócane przez lewicę?
Znaczy jest to takie przeciwieństwo tych postulatów, z którymi feministki czy też lewica tutaj występuje, chcą tolerancji, równości, a sami po prostu nie szanują drugiego człowieka, nie dadzą się wypowiedzieć, złożyć kwiatów w ciszy, co słychać. I jest to po prostu brak szacunku z ich strony, który same chciałyby otrzymywać z wzajemnością.
Dobra, a jak oceniasz to, że prezydent Trump jako pierwszy kraj w Europie wybrał Polskę?
Jest to na pewno wyróżnienie, a także jest to zaszczyt pewien dla nas, dla Polaków, dla naszego kraju i wyróżnienie, że jako pierwszą, drugi kraj w Europie w zasadzie, a pierwszy przed tak ważnym szczytem G20 wybrał prezydent. Po prostu jest to pokazane, że większy szacunek mogłoby się wydawać Trump ma do nas niż do Unii Europejskiej czy reszty państw Europy, gdzie nie zostanie tak przychylnie przyjęty jak tutaj, pomimo tego głosu kilkudziesięciu feministek, to jednak są tłumy, tysiące, nie wiem czy dziesiątki, dziesiątki tysięcy ludzi, którzy pozytywnie są nastawieni na tą wizytę.
A jak oceniasz to, że Donald Trump całkowicie jednym ruchem ręki uciął publiczne finansowanie organizacjom proaborcyjnym?
No to jest też fenomen na skalę światową. Wielkie miliony złotych, które szły od lat na niszczenie ludzkiego życia, na mówmy wprost, na zabijanie.
Dolarów.
Te pieniądze zostały odcięte i no, jak wiadomo, największa klinika aborcyjna na świecie, już tych środków nie ma. Za nią do protestów dołączyły kolejne, stąd jest ta fala tutaj ogólnoeuropejska, gdzie w wielu krajach aborcja jest dopuszczalna. Stąd te tak wielkie protesty, bo za tym idą po prostu pieniądze, ogromne pieniądze.
Pytanie, jak pani ocenia to, że ta lewa strona sceny politycznej mówi, że jesteśmy bardzo izolowani na arenie międzynarodowej, a tutaj jednak prezydent Stanów Zjednoczonych przyjeżdża do nas?
No, bardzo się cieszę, że pan prezydent Stanów Zjednoczonych właśnie wybrał nasz kraj i że oni teraz mogą zobaczyć, że tak nie jest, a usiłowano społeczeństwu właśnie to wmówić, że tak jest. No niestety. Myślę, że obserwuję już telewizję od paru dni i widzę, jak bardzo cierpią z tego powodu, szczególnie w mediach takich, które no, chciały ludziom ten pogląd, że tak powiem, wmówić, a tak nie jest.
Narzuć.
I dlatego jestem wdzięczna panu prezydentowi, że wybrał nasz kraj i myślę, że to już będzie duży plus dla nas, że cały świat zobaczy, że się liczymy na świecie po prostu.
Jak panowie oceniacie te zdanie lewej strony sceny politycznej, że jesteśmy izolowani na arenie międzynarodowej? Czy to jest prawda? Tutaj patrząc pod kątem wizyty prezydenta Trumpa?
No to jakiś chyba chory człowiek musiał powiedzieć.
No w TVN-ie, w Polsacie, w Gazecie Wyborczej bardzo często.
My nie czytamy tej prasy i nie słuchamy.
To nie nasze klimaty, proszę pana.
<laughs> I nie słuchamy tych programów.
A jak panowie oceniacie doniosłość tej wizyty?
Bardzo ważna. Bardzo ważna, ratuje Polskę przed lewakami. <laughs> Całymi wszystkimi tu, całą Europą. No. Tak wygląda.
Panowie coś
Lewakami z Unii Europejskiej.
Tak, tam właśnie tam.
ocenia przemowę prezydenta Trumpa?
Znaczy ogólnie mi się bardzo podobało, nie mam żadnych zastrzeżeń.
A brak wiz?
No nie wiem, no może zniesie. <laughs> Nie wiem, zobaczymy.
Jest to jakaś ujma. A jak pan ocenia to, że Polska jest pierwszym krajem Europy, do którego przyjechał prezydent Stanów Zjednoczonych?
Czy ja oceniam tak, że no jesteśmy wyróżnieni w końcu i może jakoś zostaniemy dostrzeżeni, tak? No tak jak tak pan Trump powiedział, że no jednak jesteśmy tym fundamentem Europy, tak? Zobaczymy, jak to będzie dalej.
A czyja polityka jest panu bliższa? Tych państw z zachodu Europy czy Stanów Zjednoczonych?
Ja się przyglądam, że tak powiem, a określić się jeszcze nie określę, że tak powiem.
Mhm, dobra. Jak pan ocenia to przemówienie Donalda Trumpa?
No, nie zaskoczył. Wygłosił tych parę słów, które napisali mu speechwriterzy, ale z drugiej strony nie, no okej.
Mhm. A jak pan ocenia samo to, że Polska została wybrana tym pierwszym krajem w Europie przez prezydenta USA?
No to dziwnie powiedzieć, to może tak wypadło, ale jako Polak to się z tego cieszę.
Myśli pan, że nastąpi teraz jakieś przesilenie polityczne w Europie z tego powodu? I ta idea Trójmorza rzeczywiście może powstać i nabrać kształtów realnych?
Nie, nie sądzę. No, idea to tam się tli od lat XIX wieku. Nie, nie sądzę, żeby nastąpiło przesilenie, no ale to taki, no, akcent.
A jest to jakiś tam jednak sukces polskiej polityki zagranicznej?
No chyba tak. <laughs> Chyba tak, moim zdaniem chyba tak, jakiś jest.
Dobra. Dobra.
Ja sądzę, że prezydent Trump miał tutaj fajnie, ponieważ przyszło tak dużo ludzi, żeby go powitać.
Za dużo chyba.
Dużo w każdym razie. Nie było tak jak w Londynie, że na niego gwizdali, albo w Hamburgu, gdzie nie chcieli mu wynająć hotelu.
Mhm. Mhm.
No a tutaj no trochę tak, no okej, my Polacy jesteśmy głupi, kochamy Amerykę, nie?
Dobra, możemy, no.
Jak oceniacie tą przemowę prezydenta Trumpa?
Bardzo pozytywnie odbieram. Bardzo mnie jakby zaimponował tą wiedzą o historii Polski. To tak go też interesowało. O tym, że właśnie interesuje się naszą historią, o tym, kim jesteśmy. To bardzo wiele dla nas znaczy, dla Polaków.
Znaczy, uważacie, że to jest sukces, że Polska została wybranym tym pierwszym krajem w Europie, do którego przyjechał prezydent Stanów Zjednoczonych?
Zdecydowanie tak, uważam, że tak.
A ta idea Trójmorza, o której mówił prezydent Trump, myślicie, że to jest realny jakiś...
Też popieram, że
Przybierze to jakiś realny kształt?
myślę, że jeżeli są już tak głęboko posunięte prace nad tą ideą, to jest jak najbardziej realne. To nie jest jakby jakaś idea, tylko to już takie są prace w tym kierunku, żeby to jednak udało się to zrealizować.
A czyje poglądy są tobie bliższe? Poglądy tej zachodu Europy, tego establishmentu politycznego, czy poglądy Donalda Trumpa?
Zdecydowanie jestem za tym, żeby Bronić interesów własnego państwa, żeby bardziej być bliżej obywateli, żeby najpierw w pierwszej kolejności było bezpieczeństwo własnego kraju, dopiero potem inne też szczytne cele jakby, nie?
Mhm.
Żeby najpierw bronić podstawowych praw człowieka, podstawowych praw obywatela swojego państwa i dopiero potem, żeby móc jakoś tak.
Mhm. Dobra, dzięki bardzo.
Dziękuję.
W samym przemówieniu padły ważne słowa dotyczące wartości wspólnej Unii Europejskiej, Wspólnoty Europejskiej. O tym niestety PiS dość często zapomina, że to jest nasza racja stanu, Unia Europejska, bo tylko w ramach Unii będziemy silni i bezpieczni. Padły ważne słowa o artykule 5 traktatu o NATO, co dla Polski jest bardzo ważną gwarancją bezpieczeństwa. Samo wydarzenie było niestety trochę wiecem partyjnym, czyli zwieziony aktyw, bardzo dużo przedstawicieli PiSu, buczenie, kiedy Donald Trump mówił o Lechu Wałęsie, buczenie, kiedy przychodzili członkowie opozycji. No to niestety stworzyło taki dość negatywny klimat.
A jak pani ocenia tą samą ideę Trójmorza, która tutaj była promowana dzisiaj?
Znaczy, każda formuła współpracy między państwami jest ważna, ale nie zapominajmy, że naszą racją stanu jest Unia Europejska.
A samo przymierze ze Stanami Zjednoczonymi jest ważne według pani, czy nie?
Oczywiście, że tak, tylko jakby jesteśmy dla Stanów Zjednoczonych bardzo ważnym strategicznym partnerem w ramach Unii Europejskiej i w ramach silnej Europy. Więc z jednej strony Unia Europejska, partner najważniejszy, z drugiej strony sojusz strategiczny ze Stanami Zjednoczonymi.
Ale Unia Europejska podpisuje przeciwko nam pakt Nord Stream, a Stany Zjednoczone chcą dywersyfikować gaz tutaj do Polski. Jak można to ocenić?
No, przede wszystkim jeśli chodzi o dywersyfikację źródeł energii, powinniśmy postawić na OZE, na odnawialne źródła energii.
Mhm.
Wtedy zdecydowanie zmniejszy się udział paliw kopalnych, część z nich nie będziemy musieli importować, na rzecz odnawialnych źródeł energii. To jest nasza gwarancja bezpieczeństwa.
Mhm, dziękuję bardzo. Jak pan ocenia to przemówienie prezydenta Stanów Zjednoczonych?
Fantastyczne. Uważałem, że będzie bardzo dobre, a było rewelacyjne.
A jak pan ocenia to, że Polska była pierwszym krajem w Europie, do którego przyjechał prezydent Stanów Zjednoczonych?
Wyróżnienie. Absolutne.
I będzie to się wiązać z jakimiś kolejnymi politycznymi sukcesami, myśli pan?
Już się wiąże. Już.
A jak pan ocenia tą ideę Trójmorza, która tutaj dzisiaj powstała wraz z tymi 11 prezydentami?
Bardzo dobrze.
Myśli pan, że to przybierze jakiś realny kształt?
Historycznie, tak, przymierze. Jest to trudne. No to jest trudne, jak i ta droga, którą kroczymy. Kierunek właściwy, ale wymaga czasu, cierpliwości przede wszystkim, wytrwałości.
A myśli pan, że ta wizyta tutaj Trumpa w Polsce może przynieść dla całej Europy jakieś może odnowienie wartości?
Myślę, że się musi ocknąć Europa. Było to przesłanie dla całej Europy.
Mhm, dobra. Dziękuję bardzo. Jak oceniasz przemówienie Donalda Trumpa?
Nie, no błagam. Jest to trudno to oceniać, ponieważ takie przemówienia nie są po to, żeby coś niosły ze sobą politycznego, tylko są po to, żeby dobrze brzmiały dla ludzi, którzy słuchają tego przemówienia, czyli Żeby, mówiąc kolokwialnie, połechtać troszkę nasze ego, nas Polaków.
Mhm.
Jeżeli to Trump mówi do nas, to do Polaków. Jeżeli to mówi w Arabii Saudyjskiej na przykład, to chce połechtać, że tak powiem, ego szejków arabskich, a sprawy konkretne, takie polityczne, gospodarcze, załatwia się i tak przy stole za zamkniętymi drzwiami, z innymi politykami, prawda? Więc jakby,
A jak oceniasz tą ideę Trójmorza? Czy myślisz, że to jest jakiś rzeczywisty projekt, który może się zostać zrealizowany? Czy tylko jakiś polityczny sen?
powiem tak, być może to, znaczy może to być nawet moim zdaniem jakaś, nie mówię, że alternatywa taka bardzo stricte w tym pojęciu, ale może to być coś, co może równoważyć tą starą Unię tak zwaną. Czyli jeżeli w sytuacji, kiedy Francja i Niemcy by chciały zdominować Unię i, że tak powiem, tak jak niektórzy mówią w naszym kraju, że stworzyć ponownie Unię dwóch prędkości, to taka idea łącznie z krajami spoza Unii mogłaby mieć rację bytu. Jeżeli faktycznie byłaby szerokim pomysłem, do którego zapraszamy inne kraje i jeżeli za tym by szły faktyczne jakieś działania polityków, a nie tylko słowa na konferencjach prasowych.
Mhm.
Jeżeli do tego jeszcze zaprosilibyśmy, co już robimy poniekąd, kraje Beneluxu, Półwyspu Iberyjskiego, może Skandynawię, to faktycznie robi się bardzo ciekawy taki blok państw.
Jak pan ocenia dzisiejsze wystąpienie prezydenta Trumpa?
Bardzo mnie podbudowało. Kojarzę to sobie z 2 czerwca 79 roku. Porównuję, że to ożywi również naród polski, jak tamto poprzednie.
Mhm.
Poza tym myślę, że te wszystkie złe jakieś wieszane na Trumpie i w czasie kampanii, i obecnie przez ten lewicowy establishment liberalny, są bardzo podobne do tego, jak Reagan miał podczas kampanii w 80 roku. Z tym, że Reagan miał bardziej doświadczenie, teraz byśmy powiedzieli to PR-owskie, bo ponieważ był aktorem. Natomiast wiedza jednego i drugiego uważam, że jest porównywalna, ponieważ potrafili zbudować też i gospodarczo, poza siłą ducha, potrafili zbudować potęgi gospodarcze też. Reagan Kalifornii, a ten własną prywatną. I jest po prostu dla nas wzorem.
A jak pan ocenia to, że Polska została wybrana tym pierwszym krajem w Europie, który odwiedził prezydent Stanów Zjednoczonych?
No cieszę się z tego, po prostu to jest... <laughs> No chyba każdy z nas się cieszy, że zostaliśmy docenieni przez pierwsze osoby, jakby nie było w świecie i to jest chyba dla nas bardzo ważne. I będzie to funkcjonowało przez kilka...
Czy jest to sukces polskiej polityki zagranicznej?
Słucham?
Czy jest to sukces polskiej polityki zagranicznej według pana?
Tak, tak. Również to jest sukces Polonii, ponieważ Polonia gremialnie poparła w tych wyborach i sukces również naszych Tych Polaków, którzy osiągnęli w Stanach Zjednoczonych jakiś sukces i jak gdyby kojarzą się nie z, powiedzmy, z nieradzącym sobie kimś, tylko że potrafimy odnieść sukcesy, czy to no, zawodowe, czy na polu artystycznym. Potrafimy nawet w Stanach Zjednoczonych odnosić, nie tylko w Polsce. I to nam, mi się wydaje, dużo pomoże, że on to docenił. Po prostu bronimy swojej cywilizacji i będziemy bronić.
Dziękuję panu bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.